Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Dzisiaj zajmiemy się problemem mszycy u mnie. Zobaczcie, one tutaj ewidentnie się rozmnażają. Gdzieś tu jeszcze było, o, o. Składają sobie jajeczka, czy coś tam, nie wiem, larwy. No i ewidentnie jest to ich, ewidentnie jest to ich rozmnażanie. Na, tam w głębi w foliaku nie założyłem tego problemu. W szklarni tutaj obok też tego problemu nie ma. Gdzieś tam sobie sporadycznie jakaś mszyca chodzi, tak jak na przykład tutaj. O, po gałązce, ale tutaj już tego problemu, zobaczcie, z jajeczkami nie ma. Więc wystąpił na jednym krzaczku. No tu trochę coś się dzieje. Tak? No i teraz warto byłoby się tego pozbyć, bo jak im zasmakuje mój pomidor, jeden, jeden lub drugi, no to może być nieciekawie. No i teraz tak. Natknąłem się oczywiście w internecie na filmiki, <clears throat> że można zwalczać mszyce drożdżami. Na jednym filmiku pan podlewa pomidorki drożdżami. Twierdzi, że po, podlewając pomidory drożdżami uchronimy je przed chorobami grzybowymi, a także przed szkodnikami. Mszyca to także jest szkodnik pomidora. No nie sądzę, że podlewaniem drożdżami uchronimy pomidory przed mszycą. Na sto procent nie, na milion procent nie. Na innym filmiku gdzieś widziałem, jak kobieta miesza yy, wodę z płynem do naczyń, z sodą oczyszczoną i yy, drożdżami. I pryska tym. I twierdzi, że to właśnie yy, ta mieszanka drożdży z tym yy, zabiła mszycę, a tak naprawdę drożdże. No nie. Raczej ten płyn do naczyń i, i ta soda zabiła, zabiła tę mszycę, a nie drożdże zabiły mszycę, bo mszy, drożdże nie są ani grzybobójcze, ani mikro, znaczy ani organizmobójcze. Na pewno nie. Dobra, ten temat zamykamy. Drożdże nam nie zabiją mszycy w żaden sposób. Teraz co ja mogę zrobić, słuchajcie, bo muszę coś zrobić, bo mi się to nie podoba. Takie jajeczka mi tutaj się nie podobają. Jest ich stanowczo za dużo. Jak one sobie tylko chodziły, tak, tak jak na innych pomidorkach, no to byłoby ok. W zeszłym roku bawiłem się w tym ekośrodkiem na mszycę, który nie działa. W tym roku przede wszystkim inaczej. Mógłbym spryskać to teraz jakimś yy, preparatem, preparatem owadobójczym, takim docelowym na mszycę, taką trucizną, która je na sto procent zabije natychmiast. Tylko że jest bardzo wilgotno.
Temperatury są skaczące, raz ciepło, raz zimno, wilgotno. Jest tutaj bardzo, jest duże ryzyko chorób grzybowych, jest pochmurno, jest u mnie teraz szesnaście czy siedemnaście stopni na dworzu. Zabijemy takie mszyce sobie tutaj, popryskam na przykład wszystko i te ich szczątki, czy mszyc, czy tych jajeczek zaczną się rozkładać. Wlezie na to grzyb, choroba pomidora murowana. Ściągać ich palcami nie będę pojedynczo stąd, bo mi się najzwyczajniej tego nie chce, a też mogę część rozetrzeć i też zgniją, zaczną, zaczną się rozkładać i też wejdzie choroba grzybowa. Więc co ja mogę zrobić? Przede wszystkim mam tu taki preparat na mrówki. Bo jak wiemy, mrówki uwielbiają spać, którą, którą wydala z siebie mszyca, jedząc jakieś tam roślinki, czy tam wysysając. To jest bardzo słodkie, ona sobie to lubi i mało tego, mrówka broni tych mszyc. No i tutaj u mnie, jak zobaczymy zaraz, wyjdą jakieś mrówki? Wcześniej tu coś się kręciło. No jest dzisiaj pochmurno, padał deszcz też, więc za bardzo ich tu nie ma. Ale są na pewno pod tym, pod tą tutaj płytą. To ja się z nimi też zabawię dzisiaj, posypię gdzieś tam tym środkiem, żeby te mrówki zniszczyć. A tutaj, no cóż mogę zrobić w tym momencie? No usunę te liście, no, najzwyczajniej w świecie. Jeszcze zobaczę dokładnie, gdzie to one się porobiły. Nie chcę ryzykować, słuchajcie, choroba, chorobami grzybowymi przez zabicie tych mszyc. No jest tego za dużo, żeby ściągać rękoma, więc usunę to w ten sposób. Zaraz to stąd zabiorę. Popatrzę jeszcze, gdzie o, na przykład tutaj też trochę jest. No ciachnę tego liścia, roślinie to aż tak bardzo nie zaszkodzi. Tutaj się wszędzie plewią, no to trudno, no. No poleci to całe, no. No nic więcej nie mogę w tym momencie zrobić. Boję się, yy, nie boję się pryskać ogólnie yy, jakimiś preparatami owadobójczymi, ale boję się tego robić w momencie, gdy jest tak wilgotno i chłodno na dworzu, gdzie, gdzie faktycznie możemy, o, jak tutaj się nam uda, zobaczcie, w taki sposób tą mszycę, o, złapać i zabrać pieruny gdzieś tam, to jest okej, no ale kto to będzie robił i komu się chce? No sądzę, że jak te jajka im zacznę usuwać, tak gdzieś tam później zobaczę, no patrzcie, no to już wyżej nie ma. Tutaj problemu za bardzo nie ma, tak samo gdzieś tutaj to coś było, tak? No to jest trochę tego tutaj.
Ciach, poleci cały liść. Tu gdzieś sobie o, jakaś chodzi, no to ją zabiorę, bo jak już tu jestem. Tak też to można robić. Ostrożnie, żeby jej nie rozgnieść. Roznieść ją gdzieś tutaj, zabrać to w pioruny, żeby tutaj nie, nie, się nie rozkładało. Czy tu coś mamy? Tu jest już czyściutko. I na razie problem uważam za załatwiony. I będę to obserwował dalej. No. Nic innego mi nie pozostaje. Gdyby były upały, to bym po prostu spryskał wszystko, bo jeszcze pomidory są zielone, nie nadają się do jedzenia. Okres karencji takiego środka na tę mszycę pewnie jest czternaście dni. Może mniej, może więcej, nie wiem, musiałbym zobaczyć, ale tak około przypuszczam. Więc nic by to naszym pomidorkom nie zrobiło za bardzo, tak? Nie jedlibyśmy yy, pomidorów ze środkiem chemicznym na mszycę, bo on dawno by jego okres, gdzie nie możemy spożywać, by minął i byłoby bezpiecznie, tak? Ale niestety nie jest ciepło, jest chłodno, pochmurno, wilgotno i boję się o choroby grzybowe. Więc zrobiłem to w ten sposób. No. Wy musicie podjąć sami decyzję, ja nic do nikogo, do niczego nie namawiam. Możecie sobie obejrzeć te filmiki o drożdżach i pryskać drożdżami na mszycę albo tym środkiem. Ten środek na pewno nie zadziała, bo testowałem. Drożdże na pewno nie zadziałają, no bo to jest niemożliwe. Więc ja musiałem zrobić to w ten sposób. Wy jak macie taki problem, podejmijcie sami decyzję. Ja wam tylko mogę podpowiedzieć, pokazać, co ja robię. Dobra, słuchajcie, no nie przedłużam, no tak, tak postąpiłem z mszycami, no na razie. No. Większego, jeżeli zobaczę, że problem się rozszerza, no to trzeba będzie interweniować bardziej, tak? Na większości krzaków tego nie ma, znaczy na wszystkich nie ma. To były dwa takie krzaczki, gdzie znalazłem te jajka, a wreszcie tego nie było, więc problem może się rozwiąże sam. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie zobaczyć, co dalej będzie tutaj z mszycami lub moją całą uprawą, to dajcie suba. Ja się z wami żegnam. Wam życzę, owo- życzę owocnych plonów, bez szkodników i bez chorób grzybowych. Cześć.